Cześć, witajcie. No zrobimy sobie jeszcze drugie zakończenie, bo tu trzeba tego bosika ostatniego zabić, a nie rozmawiać z nim. No zobaczymy. Tam podobno ten Pulcinella cały i z nim będziemy <laughs> walczyć. No zobaczymy. Taki młotek sobie wziąłem, jakiś nowy. No zobaczymy, co będzie. Gdzie ten młoteczek? Tutaj, w razie czego tego mamy. No ten też bardzo dobry, jak nie lepszy. No zobaczymy. Idę. Drugie zakończenie, jakiś sekretny boss, ten Pulcinella ma być, tylko najpierw z nim.
A private performance just for you. What crude craftsmanship.
No ja właśnie też tutaj tych żywiołów w ogóle nie używałem. Tutaj wszystko jest pokazane, że na każdego bossa inny ten żywioł trzeba brać, inną broń, nie? Ale to właśnie też tego nie robiłem, dlatego <laughs> było trudno. Ale jakoś się pokonałem. 200 zgonów nie jest tak źle. <laughs>
Is that fear I sense? I grow weary of this.
Dobra, ten młotek taki sobie, zobaczymy ten.
Pitiful puppet.
No on już mocniej bije właśnie, bo ma tę właściwość na niego, że bije go mocniej.
I sense your making.
Oszołomieniem, ale jeszcze nie zabieram mu, żebym mu jeszcze zabierał dodatkowo, nie?
How unfortunate for you.
Ale to nie mam tego. Dlatego właśnie jak go uderzę, to nie zabieram mu żadnych obrażeń po ciosie. Ale damy radę.
<laughs> Dance for me! Enough games.
Ja też nie wiem, jak z tym Pulcinellą, nie? Jak przegram czy coś, czy w ogóle będę mógł jeszcze raz z nim walczyć, czy od początku.
The stage is set.
No dobrze, poległ i teraz muszę go uderzyć.
No! How could? It is impossible. Such imitation crude. Pulcinella, you always were destined for my shadow. This is not your victory. Fool!
A performance for the ages, my dear friend. A standing ovation for the overture to the new world. Now, let us conclude this messy affair.
No z tobą chciałbym zawalczyć.
Reach out.
A jeszcze podobno trzecie zakończenie jest, ale to trzeba chyba 4 questy wykonać dokładnie.
My power crippled by a script I did not write.
I tam z kimś pogadać też. Tak czytałem, no ale nie będę tego robił.
I had no choice, you see. Naught but twisted mirror held to his corrupted visage could end this tragic tale.
Tak, 50% jest trofeum, także w porządku.
And so I toiled and tried, time and time again. The sole thing I had aplenty, maker, made, and mold stand here. A vessel to begin anew, a salve for this wounded world. Now, reach out. Fulfill your purpose, dear friend.
Dobrze. I teraz gdzie oni są? Tutaj. Dobra, i go ciachnę. Mieczem, tak? Dawaj.
Go on. Do not waver now.
Okej. Chyba o to chodziło.
Our plan is...
Dobrze. No i co, walka? Oby tak było.
You arrogant fool!
Aha, dobrze, czyli z nim będę walczył.
Freedom of will does not beget wisdom!
Super. No to jeszcze trochę odpadnie.
I was to help him be born anew, not supplant him with your faceless approximation.
No i zobaczymy to zakończenie.
Does the puppet believe itself to be a man? Has rot grown roots within your wooden mind? I will carve your final chapter onto your body, you mockery of mankind!
Aha. No jest, Kantor Opowieści, Pulcinella. Kurczę, jaki kantor opowieści, dobra. Co on ma? To ma.
No.
Kurde. Ale ma broń fajną. Kurczę, na tej swojej mandolinie. Aha, bo ja nie mam w ogóle zbroi. Dobra, okej. <laughs> Ja źle.
Face the bard that wills the song. Into 1,000 pieces I shall shatter you. Mountains rose and fell, oceans came and went, all by my quill. Maker shall become unmaker. There you fight reality itself. Stop this madness!
Może ten na niego?
Curse you!
Nie zdążyłem. Rozwali mnie. <laughs> Dobra. Po tobie. Kurczę, nie.
No, not again. Not like this.
No jeszcze raz. Już. No jest. Zdobyto trofeum Pulcinella. Okej. No i patrzymy.
Why?
O, proszę, jeszcze nawet zdobyto złote trofeum.
What cruel machinations led you to this? Must betrayal be at the heart of my story?
Skomponowano muzykę, melodię <laughs> za niego. No to fajnie, fajnie.
All I wanted was to undo the madness unleashed.
No to prawie 60% trofeum. Dobrze. Czyli trzecie zakończenie też by było kolejne złoto.
Arlecchino, my dear brother, I reached out to you within the blackness of the void beyond.
Okej.
My song ends. Yet in the primordial ink of creation, our song begins.
No i zakończenie. Oczywiście nie do pominięcia. Litery. No dobrze, dziękuję bardzo. Pokazałem to zakończenie tak dla formalności. <laughs> Dzięki, trzymajcie się. Hej.